Jestem Maciek Pietrzykowski. Wybrałem logistykę na Politechnice Białostockiej, ponieważ jest to moja pasja i mam z tym styczność właściwie od początku swojego życia i pochodzę z miasta, które logistyką żyje i transportem. Kończyłem również szkołę logistyczną i uznałem, że dalej będę brnął w tym temacie.
Wiktoria Maciorowska, turystyka i rekreacja. Wybrałam ten kierunek, ponieważ jestem technikiem organizacji turystyki, interesują mnie podróże oraz pasjonuje mnie cały temat związany z turystyką. Wybrałam Politechnikę Białostocką, ponieważ jest w województwie podlaskim, które jest moim ukochanym, rodzinnym województwem i chcę wspierać je pod każdym względem.
Nazywam się Maciej Bezrudczyk, studiuję zarządzanie finansami i rachunkowość. Wybrałem ten kierunek ze względu na międzynarodowy certyfikat oraz bliskość mojego miasta. Nie muszę daleko dojeżdżać w weekendy i wydaje mi się bardzo sympatyczną uczelnią.
Jestem na pierwszym roku zarządzania inżynierii produkcji. Kierunek wybrałam ze względu na to, że w przyszłości chciałabym zostać kierownikiem produkcji w jakiejś fabryce. Politechnika Białostocka wydawała mi się bardzo dobrym wyborem, dlatego jestem tu, gdzie jestem.
Nazywam się Piotr Sadowski, jestem z Białegostoku i wybrałem kierunek zarządzanie, ponieważ są tutaj bardzo fajni ludzie. Kampus jest dobrze zorganizowany, mamy kafeterię, czy też obiady, możemy tam zjeść bardzo dobre jedzenie. No i atmosfera jest świetna, bardzo polecam ten wydział i ogólnie wszystkim, którzy będą się zastanawiali, czy warto tutaj iść, to na pewno warto.